Cześć, tu EW68 w kolejnym materiale wideo. Wiem, że od mojego poprzedniego odcinku już minęło trochę czasu, ale mam nadzieję, że jakoś to przetrzymaliście i będziecie dalej oglądać moje odcinki, aż wam się nie znudzę. Dzisiaj przygotowałem dla was tytuł, w który zagrałem dopiero teraz. Tytuł, który omijałem z racji tego, że nie przepadam za takimi wyścigami i tytuł, który ma bardzo mało błędów. Praktycznie można by powiedzieć, że ma zero błędów, zero poważniejszych wad. I tym tytułem jest Flatout z 2004 roku od Bugbear Entertainment. I powiem wam szczerze, mając Flatouta 1, Flatouta dwójeczkę, Flatouta 3 niesławnego, Chaos and Destruction od Team 6 i ostatniego Flatouta, czyli Ultimate Carnage albo Apokalipsa, jak to woli. Flatouta zacząłem zagrywać się dopiero teraz. I powiem wam szczerze, że zdziwiłem się mocno, jak ta gra jest zrobiona, jak jest dobrze wykonana, jest prosta, ma fajną grafikę, miłą dla oka i po prostu gra się fajnie. Ale może zaczniemy od plusów, bo nie będzie to jakaś standardowa recenzja, tak jak wszystkie filmy na moim kanale, tylko po prostu będę opisywał grę, dam moje wrażenia jakieś, prawda, co jest mniej więcej dobre, co jest mniej więcej złe z mojego punktu widzenia i mam nadzieję, że będzie to niejako pomocne dla Was, żeby zagrać grę, prawda, podjąć jakąś decyzję. Oczywiście, tak jak widzieliście na początku filmiku, nie należy tego brać jako główny wyznacznik kupna tytułu, ale myślę, że moje wypociny będą dosyć pomocne, szczególnie dla graczy trochę młodszych, prawda, którzy no, nie grają w takie rzeczy, a chcieliby spróbować. Ale do rzeczy. Flatout z 2004 roku zaskoczył mnie pod względem grafiki, naprawdę. Mimo tego, że tekstury nie są jakieś bardzo ostre, nie są jakieś skomplikowane, nie ma tam takich bump map, prawda, czy parallax mapping, to wygląda to świetnie. Pod tym względem, że grafika jest czysta i przejrzysta.
Nie ma tam takich zbędnych efektów, prawda, pokroju bloom, jakiegoś rozmycia, czy prawda, tych sunshaftów, prawda, nie ma tego. Po prostu grafika jest czysta, przejrzysta i powiem wam szczerze, że grając w to nie męczyłem się aż tak mocno. Grało mi się naprawdę przyjemnie. Prawda, oczy mnie nie bolały, grafika była płynna, płynne działanie, prawda? Także było ok. Pod względem kontentowym zabrakło mi tylko dwóch rzeczy. Dwóch rzeczy w tym Flatoucie. Oczywiście mamy tutaj standardowe wyścigi po zamkniętych torach i także te minigry, przez które Flatout stał się po prostu sławny. Mianowicie są tutaj skoki w dal, skoki wzwyż i trafienie do celu właśnie tym pamperkiem, którego widzicie tutaj na obrazku. No powiem wam, że jest to dosyć dobre. Jakoś dodaje takich bonusowych takich wyścigów, wydłuża to rozgrywkę. No jednak mi to nie przypada do gustu, bo ja po prostu chciałem pojeździć. Ja nie gram w zasadzie w takie dodatkowe jakieś tryby, tylko po prostu gram w ten główny taki core całej gry, tylko po prostu w te wyścigi. Wyścigów jest trochę, jednak nie jest tego aż tak dużo. Jedyne, czego mi brakowało właśnie wśród map, to terenów industrialnych. Jakichś zakładów, prawda, jakichś większej ilości jakichś farm, jakichś magazynów, miasteczek. Oczywiście miasteczko jest, ale tam takie 2-3 domki, kawiarenka i to wszystko. Ale właśnie brakowało mi tego typu rzeczy, co nie zmienia faktu, że no, gra jest wykonana dosyć fajnie, jest dosyć dobra. Na uwagę zasługuje także ścieżka dźwiękowa, która pasuje. Nie jest to ciężki metal, nie jest to jakiś nie wiadomo co, tylko po prostu jest to zwykłe rockowe, są to zwykłe rockowe utwory, które fajnie się wpisują, a także rzecz gustu, prawda, bo nie każdy musi to lubić, każdy może sobie włączyć jakąś swoją MP3 w tle i też będzie fajnie. Z takich większych wad to właśnie te nieostre tekstury. No tutaj mogli się postarać trochę bardziej. Chociaż powiem szczerze, że takie umowne, prawda, bo uwzględniając fakt, że jest to gra sprzed prawie 11 lat, no nie można od niej wymagać nie wiadomo czego, prawda? Oczywiście jest to Flatout ten pierwszy, prawda, i dopiero przecierał szlak, prawda, dla następnych części. Dlatego Nie można mieć takich jakichś wymagań, prawda, co do kwestii grafiki czy do czegoś. Tutaj także warte wspomnienia jest model zniszczeń i to, co możemy zniszczyć na trasie. Model zniszczeń jest fajny, blacha się gnie, ma to wpływ na prowadzenie, no jest całkiem, całkiem ok. Ale otoczenie jest już no takie, powiedziałbym, umowne dosyć, prawda, bo możemy tam tylko złapać jakiś płotek, znak, beczki rozjechać, prawda, wpaść w opony i to właściwie tyle, tam nic takiego specjalnego się nie dzieje, także pod tym względem Flatout raczkuje. Był dobry początek i było w sumie ok, jednak było tego trochę mało. Ale ogólnie no gra jest dobra, tak jak jest ocena na gry online, ona oscyluje między 8 a 9 chyba, jak dobrze pamiętam, to zasługuje na taką ocenę. Widać, że jest to początek serii, takie przecieranie szlaku. Jest dobrze. No oczywiście mogło być lepiej, ale nie wymagajmy cudów. I na koniec jeszcze powiem o błędach, które właściwie się nie zdarzają. I tak powiem wam szczerze, że ciężko to zauważyć. Ciężko, naprawdę trzeba się przyglądać, prawda, jeździć uważnie, powoli, żeby to zauważyć. Mowa tu oczywiście o tym, że przeciwnicy no, są w stanie się zablokować gdzieś o jakieś drzewo, czy o barierkę. Nie jest to jakieś takie, jakby to powiedzieć, jakby to słowa użyć, nie jest to takie bijące po oczach. O, właśnie w ten sposób. Nie jest takie bijące po oczach, ale zdarza się. Zdarza się i naprawdę trzeba jechać gdzieś naprawdę z tyłu, powoli za nimi, żeby to zauważyć. Chociaż nie zawsze to występuje, ale zdarza się. Tak samo przenikanie tekstur. Też się zdarza bardzo, bardzo rzadko. Chodzi mi tu o na przykład przenikanie jakichś znaków, prawda? Na przykład jakaś deska się gdzieś oderwie, wniknie w samochód i po prostu widzimy, jak wygląda jak samolot. To właściwie tyle. I to z wad właściwie tyle. A, no i jeszcze wyścigów jest mało. Wyścigów jest dosyć mało. Spodziewałem się więcej. Spodziewałem się więcej, ale nie jest źle. Nie jest źle, jest to urozmaicone, prawda? Poziom trudności rośnie z każdą taką sekcją, prawda? Mamy brązową, srebrną i złotą. No nie ma tu tragedii, prawda? Widać, że jest to prosta gra, bardziej skierowana do młodszych graczy niż do takich hardkorowych rajdowców, ale Ale odpowiadając na fundamentalne pytanie, czy grać? Oczywiście, ale właśnie dla tych graczy, którzy szukają czegoś nowego, które nie przeszkadza archaiczna grafika, ta z takich starych czasów, którzy chcą grę na szybko, bo dla tych, którzy oczekują gry na długie wieczory, polecam. Polecam, bo możecie to przejść w 3-4 mało intensywne wieczory i po prostu będzie już po grze. Także dla tych, którzy szukają czegoś nowego, szukają gry na szybko, jak najbardziej. Dla takich wytrawnych graczy niekoniecznie. Także to był Evo 68 i pierwszy Flatout. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!